No, witajcie w kolejnym filmie. My powolutku się już zbieramy z tego kempingu La Rocca. Przyczepkę mamy ogarniętą, zapakowaną. Tutaj już mamy stół złożony. Autko już czeka. Musimy tylko wyjechać z tego kempingu. Musimy poprosić tych sąsiadów, co tam stoją, żeby odjechali tym Mercedesem. No i sobie wyjedziemy tam prosto. Mam nadzieję, że już wstali. Jeszcze musimy iść zapłacić i powolutku będziemy jechać w stronę Polski. Pogoda się zepsuła całkowicie. Wczoraj wieczorem była burza, padało, grzmiało, błyskało się. Był ogień.
No. No i długo.
Także pożegnało nas obfitym deszczem i burzą. My się podpinamy i będziemy coś może jeszcze z drogi nagrywać, więc będziemy wam pokazywać. No i już wyjechaliśmy z kempingu. Stoimy tutaj przy drodze, gdzie na dół żeśmy schodzili na promenadę. Za kemping żeśmy zapłacili sto trzydzieści dwa euro za trzy noce.
Trzy noce.
To była cena z prądem, więc tak wychodzi po czterdzieści dwa euro, tak jak pan mówił, około. Bo to już doliczył tą taksę całą, więc plus ta taksa to jest ok.
Mhm.
Dobrze, wbijamy w nawigację kierunek dom i powoli będziemy lecieć. Mamy godzinę dziesiątą dwadzieścia osiem. No i pewnie gdzieś koło dwudziestej zrobimy sobie jakąś przerwę na spanie i po drodze będziemy nagrywać, jak coś będzie ciekawego. Ogólnie to pada. Jest chłodniej, więc do jazdy chłodniej fajnie, tylko żeby tego deszczu nie było. Także lecimy i widzimy się potem.
Keep thinking that I could have done something, but now I'm left with an empty heart. No making amends, no waking up beside you and holding you till we forget it all. Oh, baby, how could I know there was no second chances? Like dominoes, my life got really scattered. You couldn't keep the door shut, and now the frostbite's creeping in. 'Cause I've been stone cold since you left me here, so come home. Why won't you reappear? Things that I said came out totally wrong. Can't speak of the truth when it's tainted. I fell into a big black hole. It got me stone cold. You got me stone cold. It got me stone cold. You got me stone cold.
You got me stone cold.
Zrobiliśmy sobie kolejną przerwę. Wcześniej mieliśmy taką przerwę na kawkę. Teraz jesteśmy już przed całą granicą praktycznie z Austrią, przed Villach. No i pora na jakiś obiadek. Zrobimy sobie obiadek. Mamy godzinę szesnastą trzydzieści. I będziemy sobie jechać jeszcze dalej, bo chcemy jeszcze zrobić jakieś dwieście kilometrów dzisiaj. A ogólnie to robimy obiad na gazowanej wodzie. Bo żeśmy się pomylili wczoraj i kupiliśmy gazowaną. Także ryż będzie gazowany. Co niektórzy śpią. Tak.
Dobra, spróbujemy ją ugotować.
Wyjeżdżaliśmy z Włoch. Było dwadzieścia stopni, padało, kropiło. Potem było upalnie do trzydziestu, a teraz jest osiemnaście stopni. Mieliśmy duże opady tamtych chmur. Teraz jest osiemnaście i tak dość rzeźko. No ale fajnie. Stoimy w taki, przy takich górach. Z tej strony góry, z tamtej strony góry. A my sobie będziemy tam jechać w tamtą stronę, w stronę Polski. Może się zatankujemy od razu tutaj na stacji. I tak to będzie dalej. Także dzisiaj nocka gdzieś w Austrii. Ale gdzie dokładnie to nie wiemy. Zobaczymy, jakie będą warunki na drodze. Jak się będzie dalej nam jechać. Co mama dziś na obiad? O, już się gotuje ta woda.
No właśnie.
Ile mnie nie było? Z minutę.
Minuta.
Zobaczcie, jak syczy.
Za chwilę będzie gotowe.
Alkohole są gazowane, to i ryż będzie gazowany.
Albo ryż, albo kluski śląskie. Zaraz zobaczymy.
Zobaczymy. Zaraz wam pokażemy, co z tego wyszło.
I pulpety.
Ja idę przejść się na stację, zobaczę, co tam jest ciekawego.
Ja, ja coś stanę z tobą.
A przyniesiesz y, kluseczki śląskie?
Przyniosę.
Zobacz, ile ich jest. Czy starczy dla naszej czwórki?
Dobra.
Mama, dasz mi spodnie?
Dobra, to ubieraj się, idziemy na stację zobaczyć. Zobaczcie, makaron wrzucony. O, zaparowało. No coś tam się gotuje.
Mogę?
Najwyżej będzie musowało w ustach. Zaraz wam powiemy, czy to smakuje.
No.
Mam.
Kluseczki będą jutro, dzisiaj jest makaron. Bo zostało nam jeszcze
Magda Gessler powie.
Ty jesteś Magda Gessler?
wczoraj.
Tak.
Mm.
A tego makaronu znowu będzie na dwa dni.
No to jutro się zje obiad gdzieś pewnie. Na obiad nie dojedziemy jutro, no nie ma szans. Może wyjedziemy o czwartej rano.
Do mamusi na rosołek? Nie zdążymy.
O, nogi kogoś się ruszają.
Ktoś wyczuł obiad chyba.
No i zobaczcie, obiadek zrobiony. Tak dzisiaj sobie my pul pulpeciki, no właśnie, dobre, nie?
Wcale nie gazowane. Mhm.
Mhm.
No, ja wam zawsze coś doradzę. O, Miłosz wstał, dzień dobry. Dobry obiad? Dobry, nie? Spałeś się, to jest dobry obiadek. Z takim widoczkiem jemy. Te kosze takie.
Drzewa.
Drzewa, nie widzisz góry, nie? Może coś znajdziemy na nocleg ładniejszego. Także smacznego wam życzę, ekipo. No jemy sobie taki obiadek, a tu przyjechała wycieczka z Polski i wysłali nam zdjęcie i obserwują nasz kanał na YouTubie.
I machają na.
Pozdrawiamy Feliksa, który wysłał nam zaproszenie i obserwuje. Zaraz będą pewnie odjeżdżać, więc im pomachamy.
I ruszamy za nimi.
Jadą. I machają nam. I właśnie pojechali. Także pozdrawiamy całą wycieczkę i szerokości.
O, o. A na tej lawecie jest aż dziewięć aut.
No, dziewięć aut.
A z lawetą jest dziesięć.
No i właśnie w tym momencie żegnamy się z Włochami. Ostatnie arrivederci na bramkach zaraz będzie. Mama.
Właśnie teraz.
Arrivederci?
Arrivederci.
Płacimy na ostatnich bramkach i zaraz będziemy mieć granicę z Austrią. Za jakieś parę kilometrów.
Arrivederci. Arrivederci.
Chyba dokładnie za jakieś piętnaście. No i podjeżdżamy, proszę Państwa.
Teraz my do Arrivederci.
Odpinam się, bo tutaj to jest daleko. Poczekaj, proszę Pani. Zobaczymy, ile zapłacimy w ogóle. Wkładamy bilecik. Ciach.
Introdurre il denaro o Avvicinare la carta al lettore o introdurre una carta, una tessera o il denaro.
Introdurre czterdzieści dolaro. A proszę. O, tyle żeśmy zapłacili. Od Gardy do granicy z Austrią. trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt euro. Kupę kasy. O, jeszcze coś wygrałem.
Ritirare il resto. Arrivederci.
Arrivederci. Roma.
Poczekaj, arrivederci.
Tak, arrivederci, nie zamykaj nam.
Can't undo what I've done, completely out of luck this time. I'm stuck in reverse. I gotta get away now, but I can't seem to take the lead. Oh baby, how could I know there was no second chances, like dominoes?
Dojechaliśmy na nasz nocny postój, stoimy na stacji Eni. Tutaj jest polski zestaw, polski zestaw, stoimy między polskimi kierowcami. Przynajmniej polskie są naczepy i auta. Czy kierowcy, to nie wiadomo. No i tak będziemy sobie spędzać noc. Byliśmy wcześniej na takim małym parkingu, ale przyjechała grupa kibiców, żeśmy zrezygnowali. Trochę było tak dziwnie, niebezpiecznie. Ogólnie to robi się kolacyjka, paróweczki.
A my gramy w dom prawdziwy. Wcześniej najpierw grałem w Michasia, e, em, w salon, a, teraz, a potem w toaletę, a teraz w kuchnię.
Dobrze, to wy sobie grajcie, a my widzimy się jutro w kolejnym dniu, już ostatnim naszej wycieczki. Jutro już musimy dojechać do domu.
Właśnie.
Co nie?
Tak.
Zostało nam jeszcze jakieś sześćset pięćdziesiąt czy sześćset trzydzieści kilometrów, więc jesteśmy tak mniej więcej w połowie.
Kilometrów. A potem
No ale jutro wyjedziemy troszkę wcześniej i będziemy jakoś to sobie powolutku jechać. No i mamy kolejny dzień. Spaliśmy sobie w takim miejscu, jak wczoraj pamiętacie, na tej stacji benzynowej. Było dość cicho, tylko jedynie auta co jeździły, no ale to normalne w takich parkingach. Z tej strony taki widoczek. O, dzień dobry panie Miłoszu. Wyspały? Miłosz się wyspał, chociaż nie bardzo. Mama?
Wyspana.
Misia gdzieś tam siedzi. Ogólnie to jesteśmy już po śniadanku. Będziemy powolutku startować. Mamy godzinę chyba ósmą trzydzieści, jest już niedziela. No i dzisiaj już musimy dojechać do tej Polski. Do domku. A tu taki widoczek. No i taki parking. Także my się teraz podpinamy. Muszę podpiąć auto. Przyczepę do auta. I powolutku będziemy jechać. O, komuś się tu ziewa. Mm, mój ty, mój ty misiaczku, misiaczku. No, poczekaj. O, jest i misia tam schowana. Dzień dobry. A tu Miłosz, a tam misia. Miłosz, misia i mama. Także widzimy się potem. I mamy małą przerwę na obiadek. Jesteśmy już praktycznie przy granicy z Czechami. Zostało nam jakieś siedemdziesiąt kilometrów do granicy. Mamy mały problem, bo nam zamarzła woda. Ostatnio. Idę teraz na stację poszukać jakiejś pitnej wody, może jak nie to kupię. I robimy obiadek. A, zawsze przygoda, nie? Dobra. Idzie, idzie ktoś ze mną?
ja. Ja.
To zapraszam. Ogólnie stoimy na takim parkingu. Zobaczcie, ile ciężarówek. I za nimi chyba jeszcze dwa rzędy są ciężarówek. Także taka atrakcja ciężarówkowa. A my sobie stoimy tak, tutaj jakiś znowu polski autokar z wycieczką.
Jak się jedzie?
Fajnie.
Mamy ogólnie godzinę dwunastą. Zjechaliśmy jakieś chyba trzy godziny, trzy i pół. Praktycznie bez żadnej przerwy. Zostało nam jeszcze czterysta kilometrów, czy trzysta dziewięćdziesiąt, coś koło tego. Więc będziemy jechać już w miarę wolnym tempem do domku. Co nie?
Tak, tak.
Tak, na razie to idziemy szukać wody. No i niestety wracamy z pustą butelką. Nie było pitnej wody, a woda na stacji kosztuje trzy euro za półtora litra, więc chyba trochę drogo. Więc jakoś sobie poradzimy z tą zamarzniętą, rozmrozimy i będziemy jakoś sobie gotować. Damy radę, nie dzieciaki?
A ja wiem, jak rozmrozić, że włożymy ją w butelce do garnka, tak wyjemy garnek i tak się rozmrozi.
No, Miłosz ma jakiś sposób. Zobaczymy, czy będzie dobry. Tam stoi nasza przyczepka, cały zestawik. Także idziemy zobaczyć, może mama coś wymyśliła.
A, mo, a może, a jak, a jak za dużo się naleje gorącej, bardziej dużo gorącej wody, to wtedy może bu, butelka wybuchnie.
No, to jeszcze jest gazowana woda. Zobaczymy. Na razie stoi koło przyczepki i czeka w słońcu. Takim zachmurzonym słońcu. Przymglonym. Żonka pichci taki obiadek.
No, dojadam kluski śląskie po dzieciach, uszka, nuggetsy. Trzeba pozjadać ostatki.
Dzie- dzieci sobie wzięły literki i ułożyły taki napis.
Miśka łowiła to. A jaki duży pająk!
O, idzie. Zaraz wam zabierze te napisy. Na plecy załat... Nie zabijaj pająka.
Zabiję go.
Niech sobie idzie, niech sobie żyje.
Tylko nie do liter.
No, jaki ładny.
Widzisz jak idzie? Niech sobie idzie w trawę, będzie tam sobie żył.
Mama, patrz jaki duży pająk.
No widzę właśnie.
Nie pająk.
A tam idzie koło butelki.
Tutaj.
Może mu się pić chce.
Tutaj za chwilę wejdzie w trawę. Tak?
No.
No. Duży bądź.
Woda nam się rozmroziła, już połowę żeśmy wykorzystali na kawkę. Gdzieś i poszedł sobie, będzie sobie żył w trawie.
Tutaj jest.
No, niech sobie tam żyje. A my idziemy na pyszny obiadek.
Tam.
No, nie taki pyszny.
Nuggetsiki już się kończą smażyć.
Pyszny będzie dopiero jutro. W domu. Domowy.
To jest w domu obiadek przecież, tylko mobilnym.
Oj, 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 oj.
Taki na szybko.
Także smacznego nam życzcie.
No i dojechaliśmy do domku.
Jest!
Pakujemy już swoje rzeczy powoli. Jesteśmy na parkingu. Przyczepka już jest ustawiona, zaparkowana. Podpory rozłożone. Więc zostaje nam tylko wypakować to wszystko z przyczepy do auta. Z tych najbardziej potrzebnych rzeczy na dziś. A resztę będę wywoził może jutro. Albo jutro będziemy robić to po południu. Także my idziemy się trochę odświeżyć, bo ja to jestem nieogolony od dwóch dni.
Ja też yy, nie umyte włosy. <laughs> Więc się odświeżymy.
I widzimy się albo w-, jeszcze coś dogramy w, te, w tym vlogu na koniec, jakieś podsumowanie, a jak nie, to w kolejnym filmie. To na razie.
You got me stone cold. You got me stone cold.